Bonnie the Bunny, antagonista w grze Five Nights at Freddy's, tak jak pozostałe animatroniki, w każdej nocy próbuje nas złapać, natomiast w dzień gra w kapeli Freddy'ego Fazbeara. Bonnie, lawendowy animatronik o wyglądzie królika i różowo-czerwonych oczach. Posiada także czerwoną muszkę. Na scenie gra na czerwono-białej gitarze. Jako jedyny nie ma brwi i tak jak Chica nie ma piegów. Nie licząc jego głowy i koloru, większość ciała tego antagonisty jest identyczna z ciałem Freddy'ego. Ta wersja Bonniego, tak jak inne animatroniki w pierwszej części gry, nie ma zębów w górnej szczęce. Startową lokacją Bonniego, podobnie jak jego kompanów, Freddy'ego i Chiki, jest Show Stage. Po aktywacji może przemieścić się do wybranego pomieszczenia po lewej stronie, nie licząc Pirate Cove. Oznacza to, że może pojawić się w jadalni, kulisach, zachodnim korytarzu, schowku i w rogu zachodniego korytarza. Kiedy zagląda do biura, stoi przy lewych drzwiach. Bonnie znany jest z tego, że zagląda do biura częściej niż inne animatroniki i tak jak Foxy pojawia się po lewej stronie. Stoi bezpośrednio przy drzwiach w przeciwieństwie do Chiki, która stoi przy oknie biura. Częstotliwość pojawiania się Bonniego przy biurze jest nieprzewidywalna, ponieważ używa on teleportacji, co można zobaczyć w Cheat Mode w mobilnej wersji gry. Bonnie jest zdolny do chwilowego wyłączenia kamer, aby przemieścić się w inną lokację, tak jak inne animatroniki, oprócz Freddy'ego i Foxy'ego. W niektórych nocach, jeśli gracz nie patrzy na Bonniego na monitorach, nie przemieści się on z Show Stage. To jedna z najlepszych metod przetrwania nocy drugiej. W czwartej i piątej nocy, kiedy Bonnie stoi przy kamerze na zewnątrz, kamera 2B, jego głowa i szczęka trzęsą się w paranormalny sposób. Podczas każdej nocy może być widziany w odległości kilku centymetrów od kamery w backstage, skierowany twarzą na wprost do niej. Jego oczy są wtedy kompletnie czarne. Kiedy Bonnie wejdzie do biura, a gracz obserwuje kamery, mogą być słyszane ciche jęki. Kiedy gracz opuści monitor, Bonnie zaatakuje go, kończąc tym samym grę. Bonnie może także samą siłą opuścić monitor. Bonnie jest pierwszym animatronikiem, który może przemieścić się w kierunku naszych drzwi. Od nocy pierwszej Bonnie jest aktywniejszy od pozostałych animatroników. W trailerze gry Bonnie biegnie korytarzem. W samej grze to Foxy przejął tę rolę. W trailerze Bonnie ściąga maskę z głowy, pokazując endoszkielet. Nie zostało to jednak wykorzystane w grze. Scott Cawthon uważa, że Bonnie jest najstraszniejszym animatronikiem. Dodatkowo twórca gry oznajmiał, że wiele razy śnił mu się w jego koszmarach. Podczas śmierci lub podczas włączania gry może pokazać się bezoki Bonnie, który widnieje kilka sekund. Po tym widok przeskakuje do menu. Pojawia się też, kiedy Golden Freddy jest w biurze. Istnieje błąd, który sprawia, że czasami atak Bonniego nie jest widzialny, a jedynie słyszalny. Bonnie jest jedynym animatronikiem w pierwszej części gry, który nie ma brwi.
Scott wiele razy w wywiadach wspomniał, że Bonnie jest jego ulubieńcem. Jednak w gazecie po Nightmare Mode Five Nights at Freddy's 3 napisał, że Bonniego nie lubi. Możliwe, że ciągle jest jego ulubieńcem, ale był zły za to, co zrobił mu w koszmarach. Niektórzy uważają, że Bonnie jest dziewczyną. Głównie jest to spowodowane jego imieniem i kolorem kostiumu. Jednak Bonnie jest samcem, co jest oficjalnie potwierdzone przez Scotta. Od nocy czwartej szczęka i głowa Bonniego trzęsą się w paranormalny sposób, gdy stoi w kamerze West Hall Corner. Oficjalnie nie ma swojego fantomowego odpowiednika, ale może być nim Springtrap, ze względu na uszy królika, które ma także Bonnie. Jego imię pochodzi od słowa bunny, co oznacza królik. Zgodnie ze słowami Scotta, Bonnie był pierwszym animatronikiem dodanym do gry w trakcie produkcji.